Cześć, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku na moim kanale Survival Gamesów. Jest razem ze mną Ratiwu i StalMoc.
Siemaneczko.
Cześć, witam was bardzo serdecznie.
E, A więc <laughs> oczywiście lecimy sobie na pierwszą arenkę. Okej, a więc my jesteśmy już tutaj na pierwszej arence w dzisiejszym odcinku. No i na początku chciałbym wam bardzo e, podziękować za to, że wbiliście e, no prawie, no ogólnie no dwieście czterdzieści łapek pod tym openingiem, a pod ostatnim filmikiem z S G e, jest aż prawie czterysta lajków, co jest naprawdę gigantyczną liczbą, e, więc bardzo wam za to dziękuję. Pod tym filmikiem, nie wiem, wbijcie z dwieście pięćdziesiąt lajków, fajnie będzie jak tyle wbijecie. Ja sobie wziąłem tutaj i ty i na razie po prostu zoram, bo chciałbym wam was jeszcze również bardzo zaprosić. Teraz wsłuchajcie się, bo to jest bardzo ważne. E, Zapraszam was na moją grupę na Facebooku. Tak, założyłem właśnie grupę na Facebooku e, o nazwie Blondaski Tobiasza. Ogólnie tam się będzie pojawiać różne informacje a propos live'ów, filmików. Również będę e, wam zadawać różne pytania, e, jak i ankiety. I również wy możecie tam pisać różne posty. E, O, tu skrzynka. E, Różne posty, jak i, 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 i jak i również ankiety możecie wstawiać i tak dalej.
Memy.
No i to chyba tyle, co chciałem powiedzieć. Jeszcze chciałem was zaprosić na fil-, na kanał tutaj właśnie StalMoca i yy, Ratiwu. Tam również będą filmiki ze mną. Sta-, u Ratiwu w sumie już jest filmik ze mną, więc, więc, yy, spo-, jest spoko, możecie tam zostawić łapkę w górę. No i trzymacie się tam, czy już zginęliście?
Ja jestem grzeczny i po prostu nic nie mówię, ale prawie zginąłem, ci powiem, bo właśnie teraz zginąłem, no.
Nie, ja się trzymam. A ja dalej żyję.
Zgin- O kurde. A ty żyjesz, StalMoc. No dziwne, że Ratiwu zginął, a StalMoc przeżył, bo
Tak.
No bo mi klasy nie dało.
StalMoc to taki freak z kappa. Dobra, ja lecę tutaj, bo na razie nie mam żadnego killa, bo się skupiłem tutaj na, na mówieniu o właśnie tutaj owej grupie, ale teraz się sfokusuję na tego typa. Mam nadzieję, że mi się go uda zabić. O, pięknie, pięknie mi się udało go tutaj zabić. Yy, więc no pierwszy kill na moim koncie jest. Okej, sobie tutaj poukładam jeszcze itemy. Czy mam lepsze buty? Nie, nie mam niestety lepszych butów. Yy, StalMoc, gdzie ty jesteś?
A ja jestem y, prawy, y, prawy, co, prawą stroną.
Ja od spawna teraz gdzieś biegnę.
Prawej strony.
A to po prostu pokilujmy, pokilujmy.
Od spawna?
A Ratiwu, ty może, mo-, możesz nas w sumie nam pomagać i nas, nas spektatować. Ja tutaj zabijam drugiego typa, drugi kill. Yy, a jeszcze a propos grupy, to na przykład też możecie trafić, e, n-, yy, żeby, znaczy dzięki grupie, jak dołączycie właśnie do grupy, yy, to również możecie Yy, będziecie mogli mnie spotkać, jak nagrywam odcinek, ponieważ na przykład przed chwilą napisałem post na grupie, że nagrywam właśnie S G i, i może jakiś widz, może jakiegoś widza akurat spotkam, więc zobaczymy. Ale strefa teraz, ale strefa w niego wsiadła. A StalMoc, uważaj. Nice. Ogólnie grupa wydaje mi się, że jest całkiem spoko. O, czekaj, ja może sobie tutaj wymienię itemy na lepsze. Yy, wydaje mi się, że grupa jest całkiem spoko. Choć co już weźmiemy. Yy, wy tam możecie, przypominam właśnie, też wstawiać swoje posty, yy, które również będą lajkowane przez widzów. Mam nadzieję, że będziecie aktywni, jak dołączycie do grupy. Również możecie z-, yy, swoich znajomych tam zapraszać, więc myślę, że będzie ok. Yy, sorry typku, musimy walczyć, bo po prostu zostaliśmy. Znaczy ja z tobą po prostu sojuszu nie chcę. Mam tutaj z Stalmocem sojusz. O, ej!
Sklepane.
Tu ty-, typek na plecach twoich był, lol. Kurde. A ile masz killi już, StalMoc?
Zero.
Co ty żeś zrobił?
Z łuku go, dostał z łuku.
Ale kurde, headshot. Okej, jesteśmy na deathmatchu i zobaczymy, kto wygra. Co nie, StalMoc?
No.
Ty masz lepszy, ty masz lepszy łuk, ale za to... <laughs> Jak cię trafiłem, farciar? O, co ty zrobiłeś, lol? A! <laughs> Ale się tepnąłem i... Uwaga, czy pierwsza arena? Dokładnie tak, pierwsza arena.
A, ajajaj.
Udało mi się ją zwyciężyć. Yy, tam chyba z pięcioma, pięcioma killami, tak, pięcioma killami może być. I widzimy się na drugiej arence. Okej, yy, jesteśmy na drugiej i ostatniej arence w tym odcinku. Yy, mam nadzieję, że przynajmniej dotrę do deathmatchu. Yy, I mam nadzieję, że Ratiwu tak szybko nie zginie. O, tu Sylwia w ogóle, pozdrawiam Sylwię. Yy, tutaj widzę, że... A sksuję, sksuję, sksuję. <laughs> Tu będzie budować. Ogólnie pewnie Sylwię znacie, ogólnie pozdrawiam Sylwię, bo Sylwia jest, jest moderatorką na moim live'ie i również koleżanką. Gdzie ona jest? No nie wiem, StalMoc, sojusz, weź kompasem, nie kliknij.
Co, co no, gdzie jesteś? Chodź tu.
O, tutaj jesteś na górze.
Tobiasz, tak trochę wstyd mi się przyznać, nie?
Co?
Ale nie wiedziałem, że to Sylwia.
Łap.
Nie wiedziałem, że to Sylwia.
Łap.
Biegniemy na dolinkę.
Dobrze, że widz Tobiasza już nie żyje.
Widz Tobiasza? A bez kitu, patrzcie, ktoś ma nick Widz Tobiasza jeden, to, to naprawdę mistrzowski nick, nie?
Jeden.
Dobra, jesteśmy już przy tej dolince, co nie? Gdzie to jest? Gdzie ona jest?
Czy ona nie żyje już?
Tu gdzieś u góry.
A sksuję ci.
Ratiwu zabił.
No już myślałem, że ci sksuję. Trzy, dwa, jeden. Walka. Uwaga, o, StalMoc dwa hity użył. Proszę państwa, kamera nie nadąża, odsuwam się. Kto wygra ten pojedynek? O, Ratiwu użył jakiegoś jump shota, no i StalMoc zwycięża ten pojedynek. A ja zaraz tutaj wykorzystam sytuację, znaczy nie wykorzystam sytuację, tylko po prostu zwyciężę tutaj ze Stalmocem. Mam nadzieję, że mi się uda z nim zwyciężyć. Czy mi się uda, czy uda mi się drugą arenę wygrać?
X D.
Oto jest pytanie, dobra.
Jest!
Okej, a więc to już jest koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę. Wbijajcie do... Aha! Do Ratiwu i Stalmoca. Yy, tam również będą filmiki ze mną. Subskrybujcie ich, bo warto, bo oczywiście z byle jakimi osobami nie nagrywam odcinków. Widzimy się w kolejnych. Yy, nie wiem, z dwieście pięćdziesiąt lajków. I teraz ważne, wbijajcie na grupę dla widzów. Trzymajcie się. Cześć!
Cześć.
Cześć!